W dzisiejszym odcinku razem z Natalią nagrywamy dla was pierwszy film po świętach na moim kanale, w którym znowu trochę pojemy. Wszystko dlatego, że w dzisiejszym odcinku osoba, która zje i wypije więcej rzeczy swojego koloru, po prostu wygrywa. Za chwilę to oto koło fortuny wybierze dla nas kolor, a następnie pojedziemy do galerii, w której będziemy mieli godzinę na znalezienie, kupienie i zjedzenie albo wypicie rzeczy naszego koloru, ale potem po galerii wrócimy do domu i tutaj też będziemy mieli dodatkową godzinę, no nie wiem, żeby przygotować to, co kupiliśmy, albo po prostu znaleźć jeszcze jakieś inne rzeczy w domu. Zanim jednak zaczniemy, to koniecznie sprawdźcie, jaki kolor ma u was przycisk subskrybuj widoczny na dole pod ekranem obok mojego awatara. I jeśli ten przycisk jest u was czerwony, to koniecznie niego kliknijcie, zasubskrybujcie mój kanał i zróbcie tak, żeby był szary, bo wtedy nie przegapicie żadnego nowego filmu i pomożecie mi dobić 2 miliony subów. A poza tym zróbmy coś, czego dawno nie było, czyli zapytajmy koło fortuny, ile lajków powinniście zostawić pod tym filmem. Dzięki, koło fortuny. Dobra, w takim razie, Natalia, czas wylosować kolor. Chcesz losować pierwsza?
Mogę.
Ale właśnie, zanim losujemy kolor, Natalia, to widzowie, Natix dobiła 100 tysięcy subów.
Chciałabym wam bardzo podziękować, bo wy naprawdę to zrobiliście.
Bez kitu, ja też nie wierzyłem, że jest to możliwe. Ale w niecały miesiąc zdobyliście na kanale Natalii 100 tysięcy subów, więc jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie subskrybujcie Natix. Wystarczy kliknąć w niebieski nick w pierwszej linii opisu. Ale nie ma co, Natalia, trzymaj telefon i losuj kolor dla siebie. A twoim kolorem w dzisiejszym odcinku będzie, uwaga, czerwony. No nie, ja go chciałem.
Ja na przykład chciałam biały, bo jest on mega łatwy.
Łatwy biały?
Łatwy. Lody, jogurt.
Mleko, no same rzeczy takie z białkiem bym powiedział. Ale dobra, sprawdźmy, jaki kolor będę miał ja, a będę miał żółty. W sumie nie jest chyba tak źle, bo żółtych rzeczy trochę jest, więc Natalia, zbieramy się i widzimy się w galerii. No dobra, dojechaliśmy do galerii i właśnie jeszcze dwie ważne zasady. Po pierwsze, Natalia, musimy zjeść całą rzecz, nie? Jeśli ją kupimy, czyli kupisz na przykład, nie wiem, chipsy, to całą paczkę, no wiadomo, jak coś już w paczce, to trzeba zjeść całą. I druga ważna zasada, rzecz musi mieć nasz kolor z zewnątrz. To, co ma w środku, wiesz...
Okej, ale nie, że paczka na przykład jest żółta, tylko po prostu na przykład jak winogrono, czyli zielone i może mieć inny kolor w środku, tak?
Nie paczka, tylko... No tak, ale zły przykład akurat. No nie wiem, jakiś cukierek z zewnątrz jest...
Okej, oblany czerwoną czekoladą, a jest brązowy w środku, to się zalicza.
Tak jest.
Okej.
A czas, start. Mamy godzinę i zobaczymy, Natalia, jak to wygra. Dobra, słuchajcie, jesteśmy akurat obok, wiecie, miejsca z restauracjami, więc pójdziemy sobie, no chyba domyślacie się gdzie, skoro mamy żółty kolor. A będzie to oczywiście maczek.
Ja w dzisiejszym odcinku przyjmę sobie taką taktykę, że najpierw pójdę do sklepów, kupię sobie produkty, na koniec pójdę do fast foodów, a te produkty, które kupię, zjem sobie w domu. W międzyczasie będę starała się jeść też jakieś małe produkty, żeby później na raz się nie zapchać. Pierwszym sklepem, do którego pójdziemy, będzie po prostu Rossmann, bo tam też mają żywność i może uda nam się znaleźć tam coś fajnego.
Dobra, żółte w maku są oczywiście frytki. Weźmiemy sobie małe, bo trzeba zjeść całą paczkę. I do tego znalazłem też sos słodko-kwaśny, jak widzicie też żółty, więc możemy sobie go wziąć i będziemy mieli wtedy dwie rzeczy w jednym. O nie, słuchajcie, jest tyle zamówień, że nie wiem, ile mi zejdzie.
Okej, jestem w Rossmannie, udało mi się znaleźć pierwszą czerwoną rzecz. Są to czerwone holsy. Bierzemy. Drugą rzeczą jest lizak.
I trzecią super rzeczą są czerwone żelki Haribo i w ogóle zawsze one są w takiej długiej paczce, a to są takie mini, więc idealnie. Okej, jedzenie zacznę sobie od tego lizaka, bo będę go jadła w międzyczasie, jak będziemy chodzili po innych sklepach, bo myślę, że trochę nam to zajmie. A tą resztę chowam na razie do plecaka. A kolejnym sklepem będą Kuchnia Świata. Dobra, tutaj widzę czerwoną rzecz, ale jest to duży sos chili, więc rezygnujemy. No niestety nic ciekawego czerwonego małego nie udało się znaleźć, bo wiecie, były jakieś duże sosy, ale miały one pół litra, więc to by było <laughs> chyba niemożliwe do zrobienia w tym czasie. I tak jak mówiłam wcześniej, jem sobie tego lizaka w międzyczasie i teraz spróbujemy poszukać może jakichś pralinek.
Dobra, słuchajcie, w końcu udało mi się dobrać moje zamówienie, ale jest mały problem. Dlatego, że jak widzicie, minęło prawie 10 minut. Co prawda mam tutaj te dwie rzeczy, ale no frytki i sos słodko-kwaśny, który jest żółty, muszę jeszcze zdążyć zjeść. Więc zabieram się za jedzenie i mam nadzieję, że z kolejnymi rzeczami pójdzie szybciej. Naprawdę?
Patrzcie, jakie znalazłam serduszka, ale niestety okazało się, że nie można brać ich na sztuki. Można je tylko wziąć w takim dużym zestawie, a my musimy pamiętać, że musimy to wszystko zjeść. Więc gdybym wzięła je w tym dużym zestawie, to musiałabym zjeść cały zestaw i bym się tym bardzo zapchała. Więc idziemy szukać dalej i teraz pójdziemy sobie do TK Maxa.
No dobra, sos słodko-kwaśny, jak widzicie, już praktycznie cały zjedzony, to jeszcze wygrzebię, o, tą resztą frytek. Musiałem ładować sobie sporo sosu na frytki, bo było go sporo, a frytek, jak widzicie, niewiele, bo jest mała paczka. Ale słuchajcie, kończymy to jeść i będziemy mieli dwie rzeczy zaliczone.
Tutaj są jakieś słodycze w mniejszej paczce, ale niestety różowe, więc lecimy na górę. Może po prostu u góry będzie więcej słodyczy, a i lizak troszeczkę się zmniejszył, ale jeszcze jest całkiem duży.
No dobra, maka mam zaliczonego, idziemy teraz, słuchajcie, do lodziarni, bo spróbuję znaleźć jakiegoś żółtego loda.
No mówiłam, że biały by był łatwiejszy.
O, idealnie, słuchajcie, sorbet z mango, patrzcie, jaki żółty kolorek. Tutaj, słuchajcie, jest jeszcze coś takiego jak sok odprężający, jak widzicie, też ma żółty kolor, więc możemy sobie go wziąć. Co prawda jest całkiem sporo, ale myślę, że możemy go wypić.
A tutaj niestety nie ma nic czerwonego, są jakieś makarony, jakieś sole, zielone, białe, kurde no. O, przepraszam, znalazłam jedną rzecz, ale jest to znowu ostry sos, więc dziękuję.
No dobra, kolejne żółte rzeczy kupione, idealnie się zużyło, bo myślałem, że będzie tylko lód, a jak widzicie, przy okazji mamy też jakiś żółty sok. To jest mieszanka różnych owoców, więc no perfekcyjnie. Tutaj na szczęście nie było też żadnej kolejki, więc szybko to kupiliśmy, trochę nadrobimy czasu i mam nadzieję, że uda się dzisiaj z Natalią wygrać. Ej, dobre te lody, jestem w szoku. Rzadko jem sorbety, ale no chyba trzeba będzie zacząć.
Dobra, mała zmiana planów, bo nie możemy nic znaleźć, więc idziemy teraz na strefę z jedzeniem, a później idziemy do Piotra i Pawła. Jak coś, to ciągle go męczy, już jest coraz mniejszy, ale jeszcze trochę brakuje.
Dobra, słuchajcie, kończysz powoli loda, ale o ile nie było kolejki i trochę czasu zaoszczędziłem nie stojąc w kolejce, no to straciłem znowu trochę czasu jedząc tego loda, bo chwilę to trwało.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jak tam?
Ja nie mam jeszcze ani jednej rzeczy, męczę ciągle lizaka i nie mogę go zjeść.
Wiesz, że przegrasz, bo już mam 4, jak to skończę.
Ale ja mam w plecaku dużo.
Tak? No to nara, zobaczymy.
No, nara. Okej, zdecydowałam się na pogryzienie lizaka, bo inaczej to jadłbym chyba do jutra, więc pierwszą rzecz mam zaliczoną, idziemy zobaczyć, czy jest coś czerwonego w maku.
Dobra, lód zjedzony, został mi sok do wypicia, ale biorę go w łapę i idę szukać jakichś innych rzeczy.
Okej, jedyną rzeczą, którą udało mi się znaleźć w McDonaldzie, jest ketchup płatny, więc po prostu tylko jego sobie tutaj weźmiemy.
Słuchajcie, przechodzę właśnie obok kina i przypomniało mi się, że przecież w kinie są naczosy i mało tego, są naczosy Chyba z sosem serowym można wziąć. Ja nigdy nie biorę sosu serowego, bo zawsze jem z meksykańskim, ale jeśli się uda, to będziemy mieli też nachosy plus sos serowy, czyli dwie rzeczy w jednym.
Dobra, mam kupiony ketchup, dostałam aż 3, ale w sumie wystarczy, że zjem jeden, bo przecież musimy zjeść tylko jedną paczkę. I teraz pójdziemy sobie jeszcze do KFC, bo wydaje mi się, że tam może coś do picia uda nam się znaleźć, bo w Maku niestety nic nie było. Wiecie, frytki niby są w czerwonym opakowaniu, no ale niestety opakowanie się nie liczy.
Dobra, jak widzicie widzowie, nachosy z sosem serowym kupione, udało się, więc mamy kolejne dwie żółte rzeczy. Zgadnijcie, ile zapłaciłem za taką oto małą paczkę nachosów. No pomyślcie, zastanówcie się, pomyślcie sobie w głowie, ile mogło to kosztować. Uwaga, 21 zł. Ja wiedziałem, słuchajcie, że jedzenie nie jest drogie, ale nie myślałem, że aż tyle. 21 zł za takie nachosy to masakra, ale jemy to i będziemy mieli kolejne rzeczy zaliczone. Plus przy okazji będę sobie popijał moim sokiem.
W KFC udało mi się znaleźć truskawkowego szejka i bierzemy sobie oczywiście małego, żeby mieć miejsce na inne rzeczy. O, jak widzicie, mamy szejka i jest on czerwony i tutaj ma jeszcze taką mocno czerwoną truskawkową polewę. W sumie spoko, że jest mały, bo uda mi się go szybko wypić. Dobry, powiem wam, że chyba nigdy nie piłam szejka z KFC. Jest naprawdę spoko, chociaż jestem mega zimny, nie wiem, czy zęby mi nie zamarzną. Ale w ogóle zobaczmy, ile czasu nam zostało. O nie, zostało nam już niecałe 25 minut.
Jak widzicie, nachosy zjedzone, sos serowy też zjedzony, sok jeszcze nie wypity, ale teraz już tak i dzięki temu, słuchajcie, mamy 5 rzeczy. A nie, 6 rzeczy, bo zapomniałem jeszcze o lodzie.
Więc teraz szybko to piję, później biegniemy do Piotra i Pawła zrobić duże zakupy do domu i na koniec przyjdę sobie jeszcze do Grycana na loda, ale muszę odpocząć od tego zimnego po tym szejku.
O kurde, spojrzałem właśnie na zegarek i zostało już niecałe 18 minut. Nie wiem, kiedy to zleciało, ale teraz trzeba, słuchajcie, zmienić taktykę. I właśnie dlatego idziemy teraz do sklepu spożywczego, żeby kupić rzeczy, które potem w kolejnej godzinie będziemy jedli w domu.
No jeszcze trochę go zostało.
Ale słuchajcie, tam po drodze zobaczymy już takie stoisko z pralinami. Spróbujemy podejść, zobaczyć, czy nie ma czegoś żółtego. Kurde, pomarańczowy jest, czerwony jest, brązowy jest, ale żółtego nie widzę. Ale jest za to żółty makaronik, który, jak widzicie, jest smak marakui. No kolor ma ewidentnie żółty, więc bierzemy i będziemy mieli kolejny punkt.
Dobra, szejk truskawkowy zaliczony, więc mamy już dwie rzeczy i teraz biegniemy szybko do Piotra i Pawła zrobić duże zakupy do domu.
Dobra, makaronik kupiony. Okazało się w ogóle, że są jeszcze cytrynowe, więc wziąłem cytrynowego, bo on jest jeszcze bardziej żółty, więc raz, dwa możemy go zjeść. I teraz już sobie idziemy do sklepu spożywczego.
Okej, jestem już w Piotrze i Pawle i zaczynamy poszukiwania czerwonych rzeczy. Kurde, czemu te rzeczy mają czerwone opakowania, w środku są na przykład żółte? O, widzicie, właśnie o tych żelkach mówiłam wcześniej, one zazwyczaj są takie duże, a mamy o połowę mniejszą wersję. Ale obok mamy też czerwoną truskawkową mambę, więc bierzemy.
Dobra, jesteśmy w sklepie, wziąłem koszyk i teraz, słuchajcie, pakujemy jak najwięcej rzeczy, bo no czasu mamy niewiele. No dobra, pierwsza żółta rzecz, czyli cytryna już jest, obok mamy, jak widzicie, banany, więc też je wezmę. Dobra, banany, jak widzicie, mamy.
Chciałam znaleźć jeszcze truskawki, ale patrzcie, kogo tutaj znalazłam. Dzień dobry, po raz kolejny.
O, dzień dobry.
Gdzie są truskawki? Pomóż mi.
Nie wiem, Natalia, nie mam pojęcia, kurde, nie wiem.
Co prawda nie udało mi się znaleźć truskawek, ale mamy czerwoną porzeczkę.
Kolejna rzecz to oczywiście ser żółty. Ser żółty, tylko szukam jakiegoś, wiecie, jak najmniejszego opakowania. Dobra, mniejszego nie widzę, więc bierzemy ten. Kolejną rzeczą będą płatki, wiecie, cornflakesy, które są w takim małym opakowaniu.
Czerwony truskawkowy kisiel. Dzisiaj po prostu rządzi truskawka. Czerwony sos napoi do makaronu. Maczugi w smaku ketchupowym, bo jak widzicie są one czerwone. Weźmiemy je, zobaczymy, czy Karol je zaliczy, ale wydaje mi się, że tak.
U mnie, słuchajcie, zostały 3,5 minuty. Na szczęście płacić możemy po czasie, więc no te 3,5 minuty mamy na to, żeby po prostu te rzeczy znaleźć.
Czerwone oshi, bo w dzisiejszym odcinku liczy się też picie. Oczywiście oranżada Helena, no i czerwony tymbark.
Szukam, słuchajcie, jakichś żółtych żelków, ale niestety nie widzę, kurde.
Biorę jeszcze oczywiście truskawkową jagobellę. O, mam tutaj taką czerwoną galaretkę, więc koniecznie ją bierzemy.
Przyszedłem na napoje, słuchajcie, bo to mogą być darmowe, łatwe punkty i teraz muszę znaleźć coś małego najlepiej. O, tak, napoje ekipy, idealnie.
I przy kasie udało mi się znaleźć jeszcze takie gumy Orbit czerwone, ale mam nadzieję, że one w ogóle są czerwone, bo nigdy ich nie jadłam. A i wziąłem jeszcze jabłko, którego chyba nie pokazywałam.
Dobra, wziąłem jedną puszkę do tego. Tu mamy nektar bananowy, więc spróbuję go wypić, chociaż jest całkiem duży, więc nie wiem, czy zdążę, ale w razie czego weźmiemy. Do tego tymbark pomarańczowo-brzoskwiniowy, ale no chyba jest żółty, nie? Bardziej niż pomarańczowy, tak mi się wydaje. Dobra, weźmy jeszcze, słuchajcie, oranżinę. O, i żółtą oranżadę Helenę. Chociaż nie wiem, czy dam radę ją wypić, ale niech będzie. No nie, słuchajcie, zostały 2 sekundy i mamy koniec czasu, więc niestety nic więcej żółtego już nie wezmę.
Kurde, wyszłam już z Płatoni Pawła, chciałam biec do Grycana, ale jak widzicie, mamy koniec czasu.
Aha, dzień dobry, jak tam?
Dzień dobry, nie zdążyłam do Grycana na lody biec.
O, ja zjadłem, ale ja...
Ale mam cały plecak jedzenia.
Kurde, ja właśnie nie zdążyłem za dużo kupić tutaj w tym sklepie, ale jedziemy do domu i tam będziemy mieli kolejną godzinę, tak?
A ile w ogóle rzeczy zjadłeś i wypiłeś?
7 chyba?
Ile?
7?
Tylko dwie. <laughs> No, ale mam dużo plecaku, więc...
Serio? Łatwo. Dobra, nie zdążysz, Natalia, jedziemy do domu. No dobra, wróciliśmy do domu i jak widzicie, wyłożyliśmy nasze rzeczy, które kupiliśmy. Natalia ma ich co prawda więcej, ale pamiętaj, Natalia, że ja mam już 7 rzeczy zjedzonych, nie?
Niestety wiem, ja mam co prawda dwie, ale patrząc na rozmiar na przykład mojej oranżady, a twojej, no to mi to wejdzie łatwiej.
Okej, ale pamiętaj, że liczą się zjedzone i wypite rzeczy w całości, więc zanim ty mnie dogonisz, to ja już dawno sobie, mam nadzieję, z tym poradzę.
Wiem.
Ale dobra, nie ma co, uwaga, czas start. Od tej pory mamy godzinę na zjedzenie tego wszystkiego, plus tego, co znajdziemy w domu, nie? Bo też możemy szukać innych rzeczy.
Ja sobie zacznę od tych największych rzeczy, żeby szybko się ich pozbyć, a później będę dopychała się tymi małymi.
Ja z kolei zacznę sobie chyba od napoju ekipy, potem zjem ser, no a potem zajmiemy się resztą. Kurde, ta cytryna mi się trochę nie widzi, ale no zobaczymy. Jezu, widzowie, jak ja dawno nie piłem napoju ekipy, ser już nie pamiętam, jak on smakuje w ogóle.
A ty masz ten lepszy, bo cytrynowy, nie? Był lepszy.
Mhm. Cytrynowy był lepszy, jak twoje osi czerwone.
Spoko.
Dobre?
No.
Powiem wam, widzowie, że czuję, że to wygramy. Ja już kończę ten napój.
Nie ma takiej opcji nawet.
Mhm. Puszka pusta, więc mamy kolejną rzecz, ale w ogóle zwróćcie uwagę, że dalej jest błąd na puszce. Jest holding zamiast holding SA. Halo, co tak wolno idzie? O jeju, Natalia!
Jak wolno, jak ja zapijam żelki.
No dobra, pytanie, co teraz by tutaj zjeść? Kurde, banany mamy w sumie. Nie, cytrynę jeszcze nie. Wiecie co, zjem chyba sobie paczkę sera. O Jezu, jaki spocony ten ser, tak się zagrzał. Teraz po drodze.
Ty go naraz zjesz?
No co?
Żelki zjedzone.
Już? Ja już kończę ser, ale jest masakra, powiem wam, to był zły pomysł.
To jest czerwone.
No jak na moje Natalia to jest żółte, więc możesz mi spokojnie oddać.
Ale zobacz, na paczce były czerwone.
No były bardziej czerwone, ale...
I jeszcze pokazywałam widzom i się zastanawiałam, ale stwierdziłam, że na pewno będą czerwone i że mi uznasz.
Ta, no pokaż.
Ale są żółte.
Są żółte. Uwaga, ja kończę ser i... Mamy zielony, ale jedzenie całej paczki sera na raz to nie jest najlepszy pomysł. No dobra, jak wiecie, mamy jeszcze ponad 46 minut i teraz może dla odmiany zjemy sobie, albo nie, jedliśmy przed chwilą ser, więc wypijmy, powiedzmy, tymbarka.
U mnie teraz akcja jedzenie keczupu.
Czy to naprawdę Natalia będzie siadła sam ketchup?
No nie mam wyjścia, ale ja nie wiem, czy ja lubię taki sam, bo ja zawsze muszę jeść z czymś.
W ogóle, Natalia, żeby nie było, to jest żółte, prawda?
Mhm.
Nie pomarańczowe.
Nie. Nie no, pomarańczowe jest takie...
Kurde. Myślałem, że będziesz się kłóciła, ale dobra.
Nie no, to jest bardziej żółty, pomarańczowy to jest taki, no...
No jest żółty. No pomarańczowy to pomarańczowy, to jest, o tutaj jest na etykiecie pomarańczowy, widzicie, jest różnica, tu jest żółty, a tu jest pomarańczowy, o. Jak widzicie, pod kapselkiem miałem nie gniewam się i to prawda, widzowie, nie gniewam się, że nie zostawiliście jeszcze suba, ani łapki w górę pod tym filmem, no ale fajnie byłoby, jakbyście to zrobili.
Skończony.
Już?
Proszę.
Kurde, za mały był ten... A skąd ty masz ten ketchup w ogóle?
Z maka.
A z maka!
Ale jest tak octowy. Jakby, jak się jego samego, to taki ocet czuć, taki jest.
Aha. No dobra, Natalia ma kolejną rzecz, ale uwaga.
Ty to zerujesz? To ja powiem, że w międzyczasie zrobię sobie kisiel, żeby zdążył mi wystygnąć. No chłopie, nadążam za tobą.
Kolejny punkt. Łatwo, widzowie.
Karol po prostu leci jak burza, więc w międzyczasie jak gotuje mi się woda na kisiel, to po prostu zacznę sobie jeść mambę. Nie no, nie wytrzymam. Truskawkowa mamba, czerwoną specjalnie brałam, jest różowa.
No, chciałbym ci to zaliczyć bardzo jako czerwone, ale no nie mogę, no to jest ewidentnie takie różowe i to jasne różowe, nie?
No nie wierzę, gumy też są białe. A właśnie zastanawiałam się, mówiłam do widzów, że nie wiem jakiego one są koloru, bo nigdy ich nie jadłam.
Natalia... No właśnie tak szczerze, czy ty myślałeś, że gumy do żucia będą inne niż białe?
Tak, dobra, spróbujemy to. To musi być czerwone, bo tutaj jest czerwone.
Dawaj, otwieraj.
Jest.
No dobra, tu ewidentnie, tylko musisz zjeść tą paczkę, nie? Wiesz o tym?
Wiem, a to się chyba długo rozpuszcza niestety.
Ale ja w międzyczasie rozdzieliłem banany, bo jeden jest do miniaturki, drugi jest do zjedzenia. To nie jest jakby paczka, je można rozdzielać, wiecie, o co chodzi, widzowie. Mam tylko nadzieję, że napój ekipy i banan nie zadziała tak jak Sprite i banan i że no nie będę miał w brzuchu Sprite and Banana Challenge. Dawno nie jadłem też, dobre. Zaliczone.
Przepraszam, ale czy ty mógłbyś troszeczkę zwolnić? Ja jeszcze nawet nie skończyłam tego Oshi.
Powodzenia życzę, Natalia.
Dobra, musimy je teraz szybko wyzerować. Tutaj mam już przygotowany kisiel truskawkowy, który jest naprawdę czerwony, a nie różowy. I ostatni łyczek.
Zaliczone, bierzemy się teraz za kisiel. Chociaż nie wiem, czy on już wystygł. Chyba średnio, więc idę szukać czegoś innego.
No dobra, tutaj mamy rzeczy, które jeszcze mi zostały, które kupiłem. Mamy cornflakes, ale kurde, jedzenie ich będzie upierdliwe, bo no one są, wiecie, chrupiące, zanim je tam przełknę i w ogóle to chwilę to zajmie. Mamy cytrynę, ale nie wiem, czy jest sens ją jeść, bo póki co z Natalią ostro wygrywam. Orężady i tej oranżiny boję się pić, bo one są gazowane i nie wiem, czy nie będą rewolucji w połączeniu z bananem. Więc w sumie poszukam czegoś żółtego jeszcze po domu i no zobaczymy, czy coś znajdę.
Okej, w międzyczasie jak kisiel mi stygnie, bo jest niestety jeszcze za gorący, to po prostu zjem sobie jabłko.
A no tak, bo ono jest czerwone.
Czerwona skórka, ale w środku tak.
Tak, w środku jest co prawda jasne, ale to się nie liczy. Ważne, że skórka jest czerwona. Dobra, ja słuchajcie, pogrzebałem po szafkach i patrzcie, co znalazłem. Uwaga, o, czekajcie. Proszę bardzo, jak widzicie, kukurydza. I to taka całkiem mała.
Ja w końcu powoli kończę jeść to jabłko i szczerze to już powoli kończy mi się miejsce w brzuchu.
A do mnie, Natalia, jeszcze ci, oj, sporo brakuje.
Wiem, ale to osi było takie olbrzymie, ja się nim tak zapchałam, że...
To był głupi pomysł, to mogę zostawić na koniec, ale już nic nie chciałem mówić. Ja w takim razie zajmę się teraz moją kukurydzą, nie jest jej dużo, więc powinno być całkiem przyjemnie.
Dobra, mi się w końcu udało zmęczyć to jabłko, więc teraz bierzemy się w końcu za kisiel. Mam nadzieję, że w końcu jest zimny i idealny do jedzenia, bo niestety jak dotykam kubek, to nadal jest troszeczkę taki ciepły. A Karol tam męczy tą kukurydzę i chyba właśnie mu coś uciekło.
No dobra, kukurydza zjedzona, ale czuję, że powoli mój organizm już nie daje rady. Z moich obliczeń wynika, że mam 12 zjedzonych rzeczy, a Natalia je właśnie kisiel, który jest jej siódmą rzeczą, czyli jak go zjesz, to będziesz miała 7, ja mam 12, czyli żeby mnie dogonić, musiałabyś zjeść jeszcze co najmniej 5, żeby mnie przegonić 6.
Ale ja już kończę go.
Zostało, jak widzicie, 13 minut i 13 sekund, więc Natalia...
To jest zjedzone.
Zjedzone, okej, czyli masz siódmą rzecz. Ale tak patrząc na to, to tak, wypijesz Helenę, będziesz miała 8, zjesz jogurt, będziesz miała 9, tu 10.
Właśnie teraz.
Nie zdążysz, nie masz tyle czasu, więc wiesz co, ja po prostu popatrzę, pokibicuję ci. Jak będziesz mnie doganiała, to wtedy coś jeszcze zjem, ale wydaje mi się, że mam za dużą przewagę, żebyś dała radę.
To chociaż jest czerwone.
No tak, no to jest ewidentnie czerwone, tu nie ma wątpliwości.
Ale sprawdzam, bo teraz to już się boję.
No dobra, widzowie, Natalia pije sobie orężadę. Ale oj, coś opornie wchodzi, coś ciężko.
Ciężko już z miejscem.
Dobra, zostało 7 minut do końca, więc chwilę to trwało, ale jak widzicie, Helena wyzerowana. Czy jest Natalia 4, żeby był remis? Nie ma szans.
Teraz czas na jogobellę.
Jogobelle? Czy ona jest czerwona tak naprawdę? Weź ją otwórz. No, możemy uznać, dobra, jest powiedzmy czerwona. Trochę mleczna, ale jest czerwona, niech będzie.
Ciepła już jest.
Dodatkowe utrudnienie.
Najgorzej.
No, najgorzej, widzowie. I ciepły ser też był taki, nie, niezbyt. Dobra, 2 minuty 5 sekund do końca i Natalia chyba już kończy, tak?
Koniec.
No koniec, ale Natalia, zostały ci 2 minuty.
Nie, to ja zdążę zjeść te 2 minuty jeszcze.
Nic!
Dobra, do końca zostały niecałe 2 minuty już pewnie teraz. Ja mam rzeczy 9, Karol ma 12.
<laughs> Łatwo z tobą.
Nie ma szansy, że zjem którąś z tych trzech rzeczy, którą Zanim to zrobię, to już miną 2 minuty.
Nie, no normalnie. W ogóle sos?
Zanim to wypiję.
Czemu ty kupiłaś sos, Natalia? Ty myślałam, że będziesz robiła sos?
No, chciałam sam sos zjeść, bo on jest dobry. Jedzenie tego zajmuje mi bardzo długo, więc to też odpada. To może jakimś cudem zdążyłabym wypić, ale to i tak nic nie zmieni, więc gratulacje wygranej.
Już?
No już, to co zaraz będzie dzwonił tam.
No tak dokładnie to za minutę i 5 sekund, więc jesteś pewna?
Nie zdążę w minutę zjeść 4 rzeczy, tak? Bo żeby cię wyprzedzić,
No tak, no musiałabyś zjeść 4, żeby wyprzedzić. Więc widzowie, nie ma czego do końca, anulujemy czas. I w tej chwili na ekranie macie pokazane oficjalne wyniki. W końcu udało mi się wygrać 3 odcinki.
Oficjalne gratulacje też ode mnie. Właśnie trochę cię poprawiłeś, bo ostatnio to po prostu aż wstyd było z tobą rywalizować.
No. 3 odcinki chyba, słuchajcie, przegrywałem z rzędu, ale na tym kończymy. Strzelcie lajka, jeśli wam się podobało. Subskrybujcie i mój kanał, i kanał Natalii.
Koniecznie?
Linki są w opisie, wpadajcie na nasze Instagramy.
Bo wróciliśmy ostatnio tam.
Tak, jesteśmy aktywni na Instagramach, więc koniecznie wbijajcie. A póki co trzymajcie się i nara!